Godzina czternasta w nocy. Dokładnie czternasta pięć. <laughs> Druga pięć w nocy. Kontrola łowiska od strony skarpy. Tu my wszystko przeszli. Tam jest czysto. E, tam, to jest tam dali jakaś była, jakoś tam, tam ta jedna taka była. Także nagrywamy jeden filmik z kontroli nocnej, co te kontrole są wzmożone i od strony skarpy, i od strony tam lasu, też zaraz pójdziemy. No i tutaj od naszej strony.
Tam od lasu już są.
Co gadasz?
Tam od lasu już są chłopcy nasze.
No to tam weźmiemy ten. Może się kogoś uda złowić. <laughs> No, ale jeden filmik pokażemy, jak jest, że te kontrole w nocy są. Dzisiaj akurat na ta godzina wypadło, jutro będzie inaczej, ale to już nie będziemy wciepywać filmików. O, tu, bo nie będziemy się pokazywać. O, tu jest nasze. <laughs> No tam jeszcze pójdę zobaczyć sam z drugiej strony, jak to tam wygląda. Tutaj przez ten lasek. Oświetlenie mamy. Także to tyle z nocnej kontroli. Przejdziemy jeszcze staw dookoła, zobaczymy, co się dzieje. Idziemy pieszo, bez światła. Chcieliśmy tu dojść na, na skarpa. Doszliśmy, sprawdzili, wszystko jest ok. Tam chłopcy z drugiej strony sprawdzają, a my, a my wracamy tutaj zobaczyć po kolei nazot. I poczekamy, zobaczymy. Także nocna kontrola jest aktywna. Także pierwszy, pierwszy i ostatni filmik, bo także nie będziemy nagrywać z każdej kontroli, żeby nie było jakiejś tam systematyczności godzin i, i że o tej, o tej godzinie jest kontrola, będziemy tak wyrywkowo jeździć o, o rozoty, rozoty, rozoty. Nagrywamy ten filmik i no skuli tego, że by, żeby pokazać, że te kontrole w nocy są, no i, i nawet jakieś tam nocne kłusowanie też nam jest niegroźne. A jak ktoś tam ma takie plany, to, to go dorwiemy, nie, panie gospodarzu? <laughs> Także to tyle z nocnej kontroli.